Weź, HM, nie wkurwaj mnie nawet, chłopie, bo nie chcę mi się na ciebie patrzeć nawet, kurwa.
Patrzę Heaven.
Ja mam heaven, mówię, kurwa! Ty kurwa zjebie jebany, a mnie wkurwia.
Jesteś zjebem jebanym, kurwa.
Za psem jest! Dobra, kurwa, wypierdalaj.
Bez
Góra, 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 góra.
Uwaga, trawa.
A Burygan daje flesza, Burygan. Ej, nie, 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 nie wybiegajcie, nie wybiegajcie, OCT, OCT.
Dobra.
Nie wybiegajcie, nie wybiegajcie ode
Trzech rampa.
Na cztery główne grupy.
Wychodzą w dół.
Fizyczne, chemiczne, biologiczne oraz psychofizyczne. Z racji występowania na tym streamie czynnika psychofizycznego wypłat
No nie wiem właśnie.
Ja bym piknął szczerze, to bym go rozjebał.
Ja bym na pizdę go, bo ja też.
Jak tam trzech było.
No ale oni byli osrani.
Dwóch bez.
Dwóch leży i za psem.
Kurwa, dajcie fraga do chuja.
Ładnie.
Nice, ładnie. Nie, lepiej nie wybiegać, na chuj wybiegać, kurwa. Wybiegłem, zobaczyłem, że Astralis jest, na chuj wybiegać. Po co, kurwa?
Oficjalnie masz szansę wygrać kosę na CSGO Skins. Doładowując z kodem oficjalnie, automatycznie dołączasz do giveawaya. I spokojnie, do wygrania jest też AWP, która sprawi, że twoje strzały z cyca staną się bardziej celne. No może nie zawsze, ale przynajmniej będziesz miał szansę trafić w coś więcej niż tylko powietrze. Dodatkowo na CSGO Skins oficjalnie czeka na ciebie codzienna darmowa skrzynia. CSGO Skins to także oficjalnie fantastyczne eventy organizowane regularnie, które oferują jeszcze więcej okazji do wygrania skinów. A jeśli chcesz się naprawdę sprawdzić, oficjalnie weź udział w bitwach z innymi graczami i wygrywaj atrakcyjne przedmioty. Skorzystaj z funkcji Exchanger, która pozwala zamieniać zdobyte przedmioty na te, które oficjalnie Cię interesują. Kliknij link w opisie, użyj kodu oficjalnie i odbierz darmowe 2 zł 10 groszy oraz dodatkowe 10% do depozytu. Nie czekaj, giveaway trwa. Doładuj konto z kodem oficjalnie i oficjalnie wygrywaj epickie skiny.
Inne mapy możecie sobie, kurwa, iglować. Ja mówię, kurwa, tutaj coś robimy, nie? Ogólnie to trochę zjebaliście, że kupiliście wszyscy M-ki, kurwa, bo nie macie utila to raz, a dwa, że na MP9 byśmy zrobili większe kurwa, pieniążki byśmy zrobili.
Nie ma, nie widziałem beza.
Lewo main. Mają forsa. Pochedzie, pochedzie jeden, jeszcze jeden.
Po headzie, nie? Drugi.
Nie, nie.
Od nogę uważajcie! Kurwa, nie ma nikogo na MTW!
Ale ja nie gram od nogi, kurwa, mówiłem, że gram z ABS-em.
Ja gram, ja gram, ja gram.
Saju trzyma, Saju trzyma.
Jest
przecież.
Teraz trzyma dopiero. No właśnie, o to mi chodzi.
Dobra,
Ja pierdolę, brawo.
Kurwa, zero ma.
Brawo, kurwa.
Nice, leży. No i chuj.
No i zajebiście, dlaczego Saju odpuściłeś od nogę?
Ja zapomniałem, że ja graję od nogę, wiesz?
Dawajcie, kurwa, dojedźmy drabę.
Jest dla mnie, więc mogę, wiesz.
Ja pierdolę i w pizdę, nie?
Nie
No dla mnie też, no ja też dopiero wstałem, no.
No
B mieliśmy jechać!
Nie no, drabę, kurwa.
Dobrze, dobrze. Dobrze, no tak, oni drabę.
Flashuję, flashuję, flashuję.
No i MMA na mnie pikuje.
Dawaj, będzie tu jeden.
Elka leży.
Ładnie.
Cio, cio.
Wejdzie tu.
Nie, nie.
Wiem, że na pewno wejdzie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Jeszcze jeden main.
Elektryk.
Dobra, dobra, spokojnie, poczekajmy, kurwa.
Electric main.
Nawet na bronie jakieś, nawet na bronie jakieś.
Ściana. I mu zbejtuj nawet szeli z tym 5-7. On tu może biec. A nie tak, bo będzie wiedział, że tu stoi. Dink. Na hita masz. No i good.
Pierdalaj. Tą bronią.
Ktoś do prawej poleci popik. Wyjechali Amain, wyjechali.
Dobra, już jest przy
Ja to pcham, ja to pcham.
Lipa.
O Boże.
Nie spodziewa się.
Leży.
Ja się nie pokazuję jeszcze.
Do deski.
Ja pójdę chyba od draby.
Plantuję. Zajdzie gdzieś.
Wchodzę maina.
Za 5.
Zajdzie.
Przy tobie zajdziesz.
Leży, leży.
No jeszcze czekaj do draby. Macie defa?
No ja czekam teraz na ciebie.
O drabę podjechał daleko.
Side jest, side jest.
Dobra, ja idę od CT.
Uspokoili, uspokoili chyba, czy nie?
Jest nad jest, nad jest.
Jest, na dole wychodzi wam.
Jeden przy drabie, cofa, ja będę plecy robić drabę. Poczekajcie panowie, poczekajcie, poczekajcie.
Leży BS, jeszcze jeden BS. I Heaven. BS i Heaven.
Nie rób nic.
Patrzę Heaven.
Ja czekam smoku. Uważaj Heaven.
Heaven palę.
Jest góra, góra.
Heaven musi być.
Patrzę Heaven.
Tu zaraz zabijam.
Paliłem heaven.
BS chyba.
Góra mnie piknął.
Pies, pies!
Się.
Góra był.
I Heaven.
Dawaj,
Tapuję uwagę.
Defa nie macie.
dawaj, dawaj.
O kurwa.
Kurwa, gdzie on jest?
O.
Do lewej.
O, Heaven.
Dobra, ja...
O.
Kurwa, no!
No.
Jadą Ivy, rush Ivy.
Odpuszczam
Jadą, jadą.
Ali, do CT będzie raczej.
tutaj Saju.
Ślepy. Spierdalam. Do CT, do CT, panowie!
Do CT.
Daj, jest tam CT.
Main jest. Main, main, main. Do lewej main, main.
Main? Rzucę tego maina.
Nice.
CT1 leży.
Main, main, za mainem. On noga leży.
Brawo.
Nice.
Za piątką leży.
Nice, zajebiście.
O kurwo. A dostał za 80 ta dziwka w helce.
Snajperzy widzę. Snajperski team.
No jak?
Dawajcie, kurwa, no już nie dajmy im więcej wygrać, no 5 rund po
Daj Elkę.
No właśnie.
tero to jest za dużo, kurwa.
Moja laska prowadzi OF-a i zarabia tam. No to zajebistą laskę masz, kurwa.
<laughs>
Jeszcze jej zdjęcia porób. I zainwestuj w aparat lustrzany dla niej.
Może robi.
Ślepy. I kurwa, nic nie widzę. Za piątką.
Piątką?
Tak. Od draby
Popa
Przy drabie.
jeden.
na razie nie wiem.
O ja pierdolę, dwóch od draby.
Ja trzyma. Ściana leży.
Jeszcze jeden tam będzie.
Nie jeden. Przy mnie obity. Przy sandwichu, przy Olofie.
Sandwich i pop chyba.
Olof jest jak.
Patrz Olo.
Elektryk. Dali drugiego smoka w kąt.
Ja patrzę lewo, jakby podchodził ścianę.
Rozbijam go.
Skanował mnie.
Piątką.
Dobra, kurwa, za piątki. Jeszcze jeden obity chyba powinien być.
Paka była gdzieś tu, nie?
Tak. Ja
Aj.
A jeszcze.
pierdolę.
20 HP.
Kurwa.
Pod B dużo.
Jeszcze B.
Ja rotuję.
Chodźcie do B, Z, B jeszcze. Heaven. Nice.
Ja do tyłu.
Jest.
Zero ma. I heaven.
Góra?
Ja patrzę heaven,
Dwóch obitych.
Patrzę Heaven.
Idę do longa.
ja mam heaven, mówię, kurwa! Ty kurwa zjebie jebany, a mnie wkurwiasz.
Kim jesteś zjebem jebanym, kurwa, może nawet...
Za psem jest! Dobra, kurwa, wypierdalaj.
Za psem.
Las pół, las pół.
No kurwa debil. Mówię patrzę heaven, a on patrzy heaven.
Był rampa. Daj, zajebiście.
Leży, spokojnie.
Trzech patrzy heaven.
Ale kurwa, trzy, cztery osoby żyły, kurwa!
Trzech patrzmy heaven. Jesteś, no i kurwa, czterech patrzmy heaven, kurwa.
Cinema.
Draba leży.
Nice.
Main leży.
Nice.
Maina nie widzę.
Draba jest. Plantuję w ogóle na BS-ie.
Lada jest.
Ej.
Plant jest, no.
Na B.
Ej, kurwa.
Na S-kę. Feniks wyszedł, no.
Leży SK. To ten platujący był. Jeszcze jeden draba.
Draba leży.
Ja OPP, jeszcze draba.
Leży.
Nie.
Już myślałem, że mi tapa daje, szczerze mówiąc.
Weź, HM, nie wkurwaj mnie nawet, chłopie, bo nie chcę mi się na ciebie patrzeć nawet, kurwa. Trzymam górę, zamiast się wcelować w BS-a, kurwa, stamtąd próbować zajebać typa, to... No.
A kurwa, no.
Z jednej pozycji będziemy patrzeć we dwóch heaven.
Mogą nie mieć kasy, mogą nie mieć kasy.
Tak, uwaga.
Dali smoka, do CT będą chcieli.
Smoka
Ta, do CT ogień.
Bo nie widziałem.
Do CT ogień.
Jeszcze jeden CT.
O, rampę wyszedł B timing. To CT, B i...
Wyjebane mam. Dwóch nie dojechało. Tak. Dwóch tam.
Ej, on już dojechał eskę, kurwa.
Dobra, ja idę od... Wiesz co, pójdę od pleców.
Aha, i od Ivy przyszedł. Jeszcze jeden, kurwa, ja pierdolę.
Niestety.
Do lewej nie widzę, do prawej są.
Dobra.
A, dwóch leży.
Nice.
Ja ostrzam tego maina, może...
Rzuciłam drabę. Jest jakoś tutaj też.
O.
Dostał! Leży.
Nice.
Jeszcze jeden wyszedł.
O, Jezu.
Leży. Reload miałam, wiesz?
Spoko.
Maina nie widzę.
Uwaga górę B chyba.
Jak od noga?
Ivy trzymaj ciągle ktoś. Nie mamy Ivy.
Mógł wyjść już w tym Ivy, nie?
Uważaj drabę. Próbuję w drabę wejść, wiesz?
Jakie mamy jak coś.
Jest draba. Nice.
Nice.
Dawajcie, lećcie w czterech na odnogę, ja daję smoka na Ivy, daję flesza i łapcie kontakt na odnodze, ja będę zamykał delki. I jak coś, to pchajcie po prostu do CT i z CT się wcelujcie w SK, bo oni będą rotować, więc z dwóch typów powinni się zabić, a jeden powinien grać od side'u. Chyba że we dwóch zagrają B, no to zobaczymy.
A i leży? Dobra.
Nice. Trzeba teraz skakać, kurwa, bo...
Dobra.
Nice.
Do CT, do CT, panowie!
Nice.
B?
Uwaga, jeszcze od B.
Ej, ja mam A.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, nie mam.
Chodźcie B, chodźcie B.
SK, SK1, SK, SK, B, B idźcie.
Może być.
SK, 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 SK,
Da
SK, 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 no.
SK.
uwaga, jeszcze side, nie? SK leży.
Nice.
O, ja wydaje mi się, że on B wrócił generalnie.
No.
Możliwe, no. Jest góra. Nice, brawo.
Ładnie.
Nice, zajebiście.
Ładnie.
I teraz słuchajcie, kupujemy maki wszyscy i wyjeżdżamy normalnie na Elką. Wyjeżdżajcie normalnie Elką, ja daję smoka i daję wam dwa flesze na wyjście.
Gdzie smok będzie?
Smok będzie na Ivy. Tak żebyście po prostu, żeby ktoś, wiecie, z frontu was nie napierdalał, nie?
Dobra.
I uważajcie, ja będę ostatni wchodził, więc ja od razu skupię się na MTW, nie?
Dobra.
Blisko draba.
Kurwa, no praga nie będzie.
MTW, MTW, MTW. Nice.
SK leży, SK leży.
Uwaga w smoku od starego, uwaga.
Uj, nie robota.
Ja meskę.
Ja jestem w drabie.
Też main, uwaga.
Uważajcie, ale spokojnie, mam 14, no i zajebiście.
Jest od maina.
No i tyle, no i...
Ściana?
Do lewej jest.
Jest close, jest close.
A, będą chcieli...
Mówcie, kiedy chcecie flesze.
Olo,
Dawaj, musisz dać, musisz
Leży jeden.
Olof, nice.
dać.
Dawaj. Lecą flesze, raz.
Ja reload.
Dwa.
Ściana, ściana był.
Idź.
Smokuję. Flashuję BS, uwaga, flash BS, uważaj.
Nice, brawo.
Leży BS, leży BS.
Dawajcie, dawajcie.
Ej, uwaga za BS, ja kładę.
Dobra.
Uwaga tego za BS-em.
Za BS-em.
Draba?
Nice. Last.
Ej, wyszedł side.
Kurwa, obity jest za side'em.
Dobra.
Brawo.
Nice, brawo. Brawo, brawo.
Bomba na banie, kończymy balet. Jadę syreny nad ranem, jadę Jaguarem.
Ej, on nam przebił, nie?
Jak chcecie, możemy spróbować zająć pozycję po prostu, poczekać na skrót i ja mogę stać, ja mogę zostać sam przy LC, tylko musicie mi dać dwa granaty.
No tak, no zróbmy to.
Dwa flesze i tego.
Ja idę gdzieś pod B bardziej.
Ale jest pizda.
Tak. Macie pakę.
Mhm.
Ja spróbuję.
MTW AWP.
Trzymam ci górę.
Mi się wydaje, że jest Olof.
Ja czekam na odnodze.
No, też mi się wydaje, że jest Olof.
No już wiedzą, że...
Jest Olof.
Kurwa, 3B, 3B jest, 3B.
Widziałem.
3B, dawajcie do draby.
Jeden Olof.
Za piątką leży. Kurwa. Jeszcze jeden z elektryk chyba.
Ale...
Tak, elektryk.
Zabiłeś go? Ale... SK leży.
SK wychodzi, SK. Nice, ładnie. I ostatni.
Brawo.
Spaliłam.
Mam?
Super.
Nice, kurwa, pięknie, dobra runda.
Super, brawo, brawo, brawo.
Ładnie, na
Brawo.
Ale ładnie. Ale
spokojnie.
Ta.
zrotowali w ogóle, co?
No, od razu, od
Oni bardzo szybko.
Zobaczcie.
razu.
Bardzo.
Latają jak
A ja dałam tylko
Ja
świry.
smoka, flesza.
tylko tupnąłem, kurwa, i już było trzech gości na BS B, nie?
Dasz Angelkę?
I tak tu wyjdę.
Dali smoka drabę. Teraz moglibyśmy presję zrobić A w ogóle, wiecie?
O, jest chujnia trochę.
Ta.
Ja
A WP za piątką. Kurwa mać.
idę do maina.
Za BS-em na B, kurwa.
Dobra, to ja od draby, wy od maina chyba, co?
I powinniśmy solo. Ta.
Dobra, jesteście?
To poczekaj.
AWP za piątką była.
Daję flesza na ścianę.
Poczekaj.
Fleszuję.
Ja za AWP elektryk i ściana chyba. I AWP elektryk.
Ściana leży.
Ze szóstką palę. Kamera będzie.
Pod tobą, pod tobą!
Saju, ty go nie widziałeś?
Kurwa, mówi ci AWP elektryk, a ty
Nie.
Ej.
kurwa. Ja.
Myślałem, że zabiłem tam. Myślałem, że zabiłem AWP.
Ej, ja na początku myślałem, że to trubie, za to chłop stał.
Ja nie chciałem już nic mówić, nie?
<laughs> To chłop stał.
Mało.
Dobra, dawajcie, runda wszystko albo nic. Dawaj, Saju, wypierdalaj się tam na ten. Na elektryk, nie, na A wychodzimy.
B.
Dawajcie,
To ja z tobą, ja z tobą,
Idę do Ja
ja wam daję dwa
ja z tobą.
idę do panowie.
flesze, dawaj, ja daję wam flesze. Raz, bum. Dwa, bum.
Laka dali mi. Kurwa, daj.
I pizda w nich.
Backside, jeszcze FDW, MTW!
Ej, zaraz zabijam szóstkę. Zaraz Sajkę zabiję.
Za BS-em jeszcze na...
Zabij go. Flashuję BS.
Czekajcie, czekajcie teraz.
Musisz go zabić.
Czekajcie.
Podjechał mi, ej.
Nie pikuj na.
Leży jeden.
Lecę.
Nice.
Kurwa, podjechał mi.
Oj chuj.
Aj, kurwa. Nice.
Kurwa! 28 HP.
Kurwa, dałem typowi jednemu 93 i 83.
Coś do mnie dzwoni.
Kurwa.